Dzień dobry, witam was bardzo serdecznie, ja jestem Maciek, a to jest majestatyczna muzyka z The Elder Scrolls Online oraz sama gra. Wreszcie udało mi się do niej dorwać, bo wszystkie NDA i tak dalej zostały już zniesione, więc mogę wam jak najbardziej pokazać tą grę. Wreszcie, wreszcie, bo strasznie długo na to czekałem. Brałem udział już w poprzedniej becie, to jest beta, która zaczyna się pierwszego, nie, dobrze mówię, 1 marca, ona się zaczyna chyba? Tak, no nieważne, w każdym razie to jest ta beta, która jest weekendowa, właśnie na przełomie marca i lutego. I ja już grałem na poprzedniej becie, w związku z czym mam tutaj takiego elfika, na któremu już wbiłem dosyć spory level. Gdzie ten elf? O, jest, dobra. Okej. I to jest sama gra. Mam dwie postacie, tak jak już mówiłem, jest Valen Morvine, który jest Dunmerem, level 14, klasa Nightblade i obecnie znajduje się on w Stone Falls, mimo że nie wskazuje tego jakby ekran z tyłu. Ale dzisiaj nim nie zagramy, dlatego że na nim właściwie już zdobyłem to, co da się właściwie zdobyć w tej becie, niewiele więcej da się w tej becie zdobyć, dlatego ja chciałem wam pokazać, co się będzie działo u Nazelma, który jest moim tribal wojownikiem redgardzkim. Jest obecnie na wyspie Betnik, jest templarem level 5. Pokazywałem wam już na Facebooku, także ci, którzy nie wiedzieli, o co chodzi, teraz już pewnie będą wiedzieli. I ta postać jest, jak zresztą widzicie po fladze, jest w Daggerfall Covenant, ta oczywiście jest w Ebonheart Pact. No więc co? Zalogujemy się na Nazelma. Generalnie główny problem The Elder Scrolls Online w poprzedniej becie był taki, że były strasznie, strasznie, strasznie długie ekrany wczytywania i to było mega irytujące. Ale na szczęście teraz już to zostało w miarę poprawione i te ekrany wczytywania już nie są aż tak długie, jak były. Teraz i tak pewnie będzie mi się nieco dłużej wczytywać, dlatego że jak wiadomo nagrywamy, chociaż nie. Wczytało mi się dosyć żwawo. O, jesteśmy w grze. Choć z tego, co widzę, troszeczkę jakby mi to klatkuje, więc postaram się zmienić na bieżąco te detale. Ustawiłem sobie na medium, chociaż zazwyczaj gram na detalach ultra, na tych najwyższych z możliwych. Wszystkie jakby elementy mam wybustowane, ale wiadomo, Fraps, z którym nagrywam, troszeczkę spowalnia to wszystko. W związku z czym będziemy musieli sobie radzić na niższych detalach, a też na YouTubie właściwie nie robi to wielkiej różnicy, więc bierzcie to też pod uwagę, że to są jednak niskie detale, a gra na detalach ultra wygląda przepięknie. To zresztą widać na przykład na tym screenie, który załączyłem ostatnio. Także no myślę, że ci, którzy będą chcieli zagrać, to mogą się zasugerować takimi materiałami w wyższej rozdzielczości, które serwują inni użytkownicy na tam różnych swoich kanałach. Postaram się zalinkować jakiś taki filmik, który być może pokazuje, nie wiem, czy już taki jest, czy nie ma, jeżeli znajdę, to znajdę, jeżeli nie, to nie. Taki, który pokazuje właśnie piękno tej gry na detalach ultra. Okej, to są detale niskie.
O, które też są nieco problematyczne, ale jak odejdziemy stąd, to już będzie nieco lepiej. Faktycznie ta gra na detalach niskich wygląda jak Morrowind. <laughs> Albo jak coś tego pokroju. No nie wygląda to zbyt ciekawie. Niskie rozdzielczość tekstury i tak dalej. Ale interfejs chociaż tę swoją rozdzielczość zachował. Okej. Więc tak, mój Nazelm jest właściwie miśkiem, który wali z takiej ciężkiej broni i tak dalej, i tak dalej. Także nie jest to jakaś szczególnie wyróżniająca się postać. Poprzednio grałem postacią, która no jakby więcej miała... Ten quest jest zepsuty, więc nie możemy go wykonać. Która jakby nieco więcej miała rzeczy charakterystycznych. Mianowicie grałem Nightblade'em, który strzelał z łuku i tak dalej. Był takim mini skrytobójcą, ale no niestety w tym przypadku nie da się tego zrobić. Okej, to są Way Shrine'y, to co teraz odkryłem. Way Shrine pozwala nam poruszać się po mapie. To jest taki jakby element teleportacyjny. W związku z czym my... Chociaż nie, my się nie udamy nigdzie na razie. My pójdziemy w tamtą stronę. Dlatego, że tam mamy do wykonania questa. Ja przy okazji wam troszeczkę popowiadam. Więc tak, jeżeli chodzi o samą grę, to gra właściwie jest nieco fajna pod tym względem, że jeżeli ktoś ma powiedzmy ten 10. level, już go wbił i strasznie mu się nudzi powiedzmy grając tak standardowo. O, zobaczcie, tutaj mamy runkę, którą możemy wydrapać. Więc ja ją wydrapię. Dziękuję. Tu gdzieś widziałem wilka. Dobra, zmaltretujemy miśka. Dobra. Rzeczywiście, co, te tekstury już na nieco wyższej rozdzielczości by się przydały. Bo to wygląda okropnie. Oj, gdzie ty jesteś? Są chyba dwa, tak? No, dokładnie. Na szczęście one dużego damage'a mi nie dają. Oczywiście możemy blokować ciosy, jak najbardziej. Tak samo jak w każdym tesie. Zmienię nieco te tekstury na medium są, to my damy na high. Bo jednak wygląda to okropnie, no spójrzmy prawdziwie w oczy. Chociaż te tekstury teraz niewiele dały. To ciekawe, co daje cokolwiek. Shadow. <laughs> Water Reflection. Aha, bo anti-aliasing mamy też off. I co jeszcze? No, to damy... A to damy na high. Zobaczymy, co się wtedy stanie. No coś się, nie wiem, czy coś się poprawiło, miejmy nadzieję. Dobra, nieważne. Aktywujmy w każdym razie ten shrine. Okej. Teraz powinniśmy mieć wizję, bo to jest taki quest, gdzie muszę jakby oglądać wizję.
Strange that such a small thing caused such terror. It must be destroyed.
Ja chcę go skończyć, żeby nie musieć się tym martwić.
Hold on, let's think about this. To think about.
Tam ktoś sobie stoi.
It killed hundreds of orcs.
Cześć.
The cultists did that.
Cześć.
In the right hands, this could defend the Covenant against invaders.
O, a tu mamy jakiś quest.
I'm not That thing to the people who level Orsinium.
To jest fajne, że właśnie po całej mapie są porozstawiane jakieś takie różne... O, a co to? Porozstawiane są jakieś różne książki i tak dalej, które można czytać. Jak ktoś jest takim właśnie miśkiem, który lubi czytać o lore, to jak najbardziej ta gra jest pod tym względem dla niego. A tam ma chyba jakiegoś questa. Widzicie, taki czarny znacznik oznacza, że gdzieś znajduje się na radarze, który mamy na górze. Taki znacznik właśnie oznacza, że gdzieś jest jakiś quest, który możemy zebrać.
Be at peace, ancestors.
I to jest właśnie quest.
The souls of the dead are restless.
Dokładnie.
Ancient warriors who died in battle against the... You are one of the newcomers. Another of your group, the mage, his magic enabled.
Mhm.
Be careful.
Dobra.
The
Żeby nie przedłużać za długo. Fajne jest to, że właśnie wszystkie dialogi w tej grze są jakby... A może pogadamy z tym Neramo. Wszystkie dialogi w tej grze są oczywiście jakby zdubbingowane. I to jest niesamowicie fajne. To jakieś wykopaliska ktoś prowadzi. Chyba ten Neramo. O. To jest przycisk. Ajleicki. Fajne jest to, że właśnie te wszystkie dialogi są... No co jest? Są zdubbingowane. Coś nie mogę tego otworzyć, nie wiem dlaczego. Ale fajne jest to właśnie w tej grze też, że można niektóre rzeczy otwierać. Na przykład zobaczcie, teraz zbieram ten water skin. To jest jakiś taka koszulka z buteleczkami wody, ale też o, na przykład możemy otwierać takie crate'y i tak dalej, i tak dalej. To jest bardzo fajne dla takich ludzi, którzy uwielbiają eksplorację. No, takie rzeczy jakby w innych grach MMO nie ma, a tutaj no coś takiego jest i można opróżniać wszystkie te kontenery i tak dalej, i tak dalej. To jest bardzo fajne. Jeżeli ktoś właśnie... To jest taki element, który pochodzi ze świata The Elder Scrolls i został też tutaj wprowadzony. To mam jakiegoś... Też możemy zbierać wszystkie te herby, które są porozstawiane po całej mapie. To nie jest żaden... No co? Zebrałem to czy nie? O, teraz zebrałem. Wszystkie herby możemy zbierać bez problemu, nie wymaga to żadnych skilli i tak dalej. I to jest właściwie bardzo fajne. Zobaczcie, wciąż mi się ta gra ścina. Muszę sobie załatwić coś lepszego do nagrywania, bo to, co się dzieje z tym frapsem, to jest jakaś paranoja. Dobra. No okej. Mamy to załatwione. Przeszukam sobie oczywiście jeszcze jakieś elementy. Może to nie są jakieś szczególnie ekstra elementy, ale fakt faktem, że zawsze warto pozbierać, bo być może się to sprzeda za jakąś taką w miarę przyzwoitą cenę, chociaż właściwie złoto w tej becie nie ma żadnego znaczenia, bo i tak te postacie zostaną zwipe'owane. Okej, mamy Ajlejskie ruiny, które pewnie będziemy zwiedzać. Hop, hop. Dzień dobry.
Ah, my old friend. Couldn't resist another exploration? The mysteries of Nirn span beyond the Dwemer.
Oczywiście.
The Ayleids, even you must have noticed the ghost. Indeed you should.
Dobra.
Just like old Isn't it?
Wait for Neramo to unseal the doors.
I do like to have such a useful
No to czekamy. Fajnie było, jakbyś się otworzył te wrota.
ally with me.
A tutaj zobaczymy Ayleijskie ruiny.
Proper application of magic to these stones, and the way is open.
Mieliście już okazję zobaczyć w... O, mogę już wchodzić. Mogli się zobaczyć w moich nagraniach z The Elder Scrolls 4 Oblivion, gdzie też parę razy chyba zwiedzałem takie ayleijskie ruiny. I to są właśnie dokładnie takie ruiny, jakie były w Oblivionie. Też nieco też inaczej skonstruowane, ale to wiadomo dlaczego. Siema.
You are not one of them. I am Tarkoth, Warcaller of the Stone Wolves.
To jakiś ork.
Cultists have violated
Dobra, szczerze powiedziawszy nie chcę marnować do czasu, bo wiem, że wy też no, chcecie zobaczyć jak najwięcej gry, a nie maltretować tutaj lore i tak dalej. Ja sobie to poczytam, chociaż właściwie lore Bretonów dużo mniej mnie interesuje niż znaczy Bretonów, Redguardów, orków, niż lore postaci, a właściwie ras z Ebonheart Pact. No zobaczcie, Bloodthorn Cultist. Jacyś kultyści tutaj są, po prostu trzeba ich wytłuc. Strasznie generalnie dużo jest na tej wyspie kultystów. O ile na przykład w Ebonheart Pact bohaterowie właściwie przez cały czas muszą sobie radzić z walką z jednostkami Daggerfall Covenant. Tutaj z kolei jest względny spokój. Jedyne co musimy robić, to właśnie maltretować jakieś takie, no pomniejsze jakby organizacje rozbójnicze. Tak samo zresztą z tego co słyszałem jest w Aldmeri Dominion, tam też z tego co ludzie mówili, tłucze się <laughs> właściwie kraby, a nie walczy się z jakimś rzeczywistym przeciwnikiem. Dobra, ale gdzie musimy iść? Musimy tutaj... Co tu musimy zrobić? Wait, wait, wait. Tu gdzieś jest znacznik, ale nie wiem, gdzie ten znacznik wskazuje. Tu gdzieś mamy mapę przecież. Defeat Druzilla. Aha, strzelam, że tej Druzilli tutaj nie ma. A nie, jest, dobra. Zaraz ją sklepiemy. O. Tutaj koleżanka się dołączy. Jeżeli ona chociaż zada troszeczkę damage'a, to oboje będziemy mieć zaliczonego questa, także... O, proszę. Oj, dostałem jakiegoś mace'a. Czy on coś zmienia? Nie. Jest jednoręczny, ja chcę dwuręczną broń. Dobra, i musimy użyć tego elementu. Okej. Dobra, no to w takiej sytuacji jesteśmy chyba już... Wait, aha, pojawił się ten misiek.
You have freed me, but I overheard them return the horn, then you condemn my war.
Dobra, place the horn on target. Wiecie co? Ja umieszczę ten horn Jakby nie patrzeć, bo tutaj właściwie w tej grze to jest dosyć fajne, że mamy do dokonania czasami jakieś wybory. Zobaczcie, te bramy są dużo większe niż w Oblivionie. Mamy do dokonania bardzo często jakieś wybory właśnie, czy powiedzieć to, czy powiedzieć coś innego. I te wybory mają pewien wpływ na to, co się dzieje w przyszłości. Także myślę, że warto.
Your efforts honor us, champion.
Okej. Leave Morris.
I feel the spirit of my warriors return to rest.
No teraz musimy wyjść. Spoko.
And
Dzięki moim dokonaniom dusze powróciły do spoczynku. Okej. Czyli mamy tą misję. No proszę, a cóż to za kobitka?
Nothing but dusty tome.
Jest Neramo, tak? Cześć Neramo.
Superbly done.
Dobra, gdzie musimy iść? A, musimy wyjść. Dobra, już właściwie quest w takiej sytuacji jest wykonany, tak? To wyłazimy. Hopsi, hopsi. I pogadamy z Azlaką, która zleciła nam questa.
The spirits have vanished. Their valiant souls rest once again. Quickly, cultists have indeed been spotted at Karzak's demise.
Aha.
Their intent is unknown.
Okej. Dostaliśmy z tego questa jakieś elementy i dostaliśmy nawet troszeczkę expa. Targot's Shield, tylko że ja nie używam tarcz, więc tarcze mi się jakoś nieszczególnie przydadzą. Jak widzicie, teraz jak wykonałem tego questa, to ta lokacja została oznaczona właśnie taką białą ikonką. Wcześniej była taka szaro-czarna. Jeżeli się właśnie wykona questa w jakiejś lokacji, to wtedy ta lokacja jest oznaczona jako jakby taka zbadana. Także też jest taki dosyć fajny element. Ja z początku nie wiedziałem właśnie o co w tym chodzi, że jak odkrywam lokację, to one się nie oznaczają, bo tak w każdym tesie było, a tutaj właściwie trzeba wykonać questa, żeby one się oznaczyły. Okej, przechodzimy przez most i lecimy w stronę miasta, gdzie musimy pogadać z Lamburem oraz z Magulą.
Hello.
Najpierw z Magulą, bo ona jest oznaczona zielono, a to chyba jest jakiś poboczny quest. Chociaż nie mam pewności właściwie, bardzo możliwe, że to jest odwrotnie. Betnikh Guard. Betnikh to jest w ogóle wyspa orków. Taka rdzenna wyspa orków, oni tutaj się osiedlili już dawno, dawno temu. Boże, jak to wygląda biednie bez detalów wyższych. Naprawdę nie sugerujcie się tą grafiką. O Jezus, jeszcze ścina. Przez to, że jest tutaj mnóstwo postaci, to mnie to po prostu maltretuje. To jest okropne właśnie, że ten Fraps sobie totalnie nie radzi z tym wszystkim, bo mi to śmiga bez nagrywania, bez żadnego problemu.
This was part of a larger plan. The Bloodthorn cult, the cultists retreated after the starting their. It's a great.
Dobra, wiecie co? Ja zobaczę, jak stoimy z czasem. Wykonamy widocznie... A, jeszcze na jednego questa może będzie czas. W tamtą stronę pójdziemy. Jak widzicie, mnóstwo tutaj ludzi też biega. Także dużo ludzi się w becie odnalazło i dużo ludzi gra dalej. To jest bardzo fajny motyw. O, tutaj widzicie długi dom orków. Wejdziemy sobie do środka. Hop. Longhouse. Magula's Longhouse. Okej, i jest Magula. Cześć. No to jest wątek główny.
You've returned. You saw possible Futures.
Dobra. I levelowaliśmy właśnie. A jeżeli levelowaliśmy, to jedną opcją jest włączenie ekwipunku. Włączenie ekwipunku jest pod altem. I właśnie tutaj możemy sobie przyglądać te rzeczy. Tutaj możemy sobie dodać do statystyk. Ja dodam sobie teraz do życia. I dostaliśmy jeden skill point. Skill pointy możemy wydawać na mnóstwo różnych tutaj właśnie skilli. Zobaczcie, ile tu ich jest. Do różnych typów broni i tak dalej, i tak dalej. To jest bardzo fajne. I oprócz tego mamy jeszcze skille oczywiście do poszczególnych jakby elementów uzbrojenia, do jakiejś tam magii dusz. Mamy rasowe różne skille, jak widzicie zresztą. I mamy możliwość dodawania sobie do craftowania jakby różnych, różnych punktów. Oprócz tego możemy zbierać Sky Shardy. Jeżeli zbierzemy Sky Shardy, nie wiem, czy uda nam się tutaj znaleźć, chyba nie jakiegoś Sky Sharda, to wtedy dostajemy jeden punkt, jeżeli zbierzemy trzy. One się zamieniają właściwie na jeden punkt skilli. Ok, a my dodamy sobie, jeżeli tutaj nic nie jestem w stanie zmorfować, skille też można morfować. Jeżeli ten umiejętność tego skilla przeleci mi do końca, to wtedy mogę go zmorfować i jakby zmodyfikować go na coś ciekawszego. Ale my dodamy sobie do two-handed, bo z tego, co widziałem, mam tutaj możliwość dodania sobie do cleave. To jest kolejny jakby skill, zaraz go przetestujemy. No i dobra, no i możemy śmigać do Betnikh i zobaczymy, co my teraz będziemy musieli zrobić. Oddalimy sobie mapę. W ogóle można sobie oczywiście oddalić tą mapę jeszcze bardziej. Zobaczcie, klik. O. I tutaj mamy mapę właściwie całej no, tej części prowincji Wysokiej Skały. Ale my obecnie znajdujemy się, jak widzicie, tutaj, na tej wyspie. Wcześniej byłem na tej wyspie, na Stros M'Kai. Tutaj mamy Betnikh, potem będę się prawdopodobnie używał. What the fuck? Udawał w stronę Daggerfall. Ale jak widzicie, to są wszystkie jakby miejsca, które obecnie są dostępne. Tutaj mamy... O, zobaczcie. O, nie wiedziałem, że ta prowincja nie jest dostępna. Mamy, jak widzicie, wschodnią Marchię dostępną. Mamy Rift, to są te elementy ze Skyrima jakby. Mamy te elementy z Morrowinda kontynentalnego, czyli mamy właśnie Stonefalls, w której jest Ebonheart i Davon's Watch, takie dwa, i Kragenmoor oczywiście, takie trzy największe, jakby najbardziej istotne miejscowości. Mamy Deshaan, w której jest Mournhold, jest Narzis, chociaż Narzis jest jakoś śmiesznie mały jak na to, co wszystko, jak na to, co było opisywane w lore, no ale cóż zrobisz. No i mamy ostatnią prowincję Stormhold, znaczy prowincję, ostatni element Taką już wkraczającą właściwie na mokradła, czarne mokradła Argonian. No i mamy te elementy właśnie lasu Valenwood i chyba kawałek prowincji Elsweyr też, czy nie? Chyba nie, jednak nie. I mamy wyspę właśnie dla elfów Auridon. To jest ta pierwsza wyspa chyba, na której oni się pojawiają, lub druga, na której oni się pojawiają i mogą tam sobie różne rzeczy robić. Tu mamy takie miasta jak Skywatch, jak First Hold i Vulkhel Guard. Okej, ale my wracamy już do gry, chociaż nie wiem, jak tam nam zostało też z czasem. Właściwie nie mam też tutaj dookoła żadnego znacznika z questem. Muszę zobaczyć też w logu, jaką mamy główną historię. Harborage. Musimy dostać się na... Betnik. Investigate Grimfield.
Work builds character, they say.
No nic, będziemy musieli się udać do Grimfield, ale Grimfield jest... Wait. Jest... Gdzie jest Grimfield? Nawet nie wiem. Investigate Grimfield. Nie mam nawet oznaczone, gdzie to jest. Będziemy musieli jakoś tego poszukać, ale to myślę, że już kiedy indziej. Okej. Wiadomo, The Elder Scrolls Online to jest MMO, także musicie się spodziewać tego... Artefakt, musicie się spodziewać tego, że to nie będzie tak jak w Skyrimie, prawda? Że nie będzie można wszystkiego jakby ruszać i tak dalej. Chociaż jest tutaj bardzo dużo takich elementów tesowych. O, zobaczcie, runka, mogę ją wyskrobać. Sobie ją wyskrobiemy. Okej, są takie znajdźki właśnie, też dosyć fajny motyw. Ale jeżeli ktoś interesuje się fabułą The Elder Scrolls, to myślę, że to chociażby beta, do której klucze można wygenerować w wielu miejscach, nawet wam podeślę jakieś linki, to jest dla takich właśnie osób jak najbardziej dobrą opcją, żeby się zapoznać i żeby ewentualnie potem zastanowić się nad kupnem gry. Tu jeszcze mam jedną runkę, to ją wyskrobię. Dobra. A ja tymczasem dziękuję wam za oglądanie. Trzymajcie się i do zobaczenia w przyszłych filmikach. Pa, pa!